Witamy Państwa na kanale Art Fishing Poland. Dziś opowiemy o nowości Shimano, czyli o kołowrotku Stradic FL 4000 XG. Jak zapewne wiecie, jest on następcą kultowego już kołowrotka Stradica FK. Zacznijmy od opakowania. Nie wyróżnia się, szczerze mówiąc, to opakowanie od innych kołowrotków wyższej klasy średniej, ale jak widać jest ono bardzo solidne i zapewnia na pewno doskonałe zabezpieczenie tego kołowrotka przed uszkodzeniem w transporcie. Najważniejsze oznaczenia dotyczące tego kołowrotka znajdziemy po jego bokach. Tutaj mamy informację dotyczącą jego wagi, przełożenia oraz długości nawoju. Co znajdziemy w środku opakowania? Na początku rzuca się w oczy specyfikacja techniczna, czyli kołowrotek rozbity na wszystkie podzespoły, body kołowrotka zabezpieczone folią, korbkę również w folii, podkładki do szpuli oraz ciekawostka, są to stickery, które pozwolą nam zabezpieczyć plecionkę na szpuli przed zaplątaniem, czy tam rozwinięciem. Przejdźmy teraz do samego kołowrotka. Spróbujmy zamontować korbkę. Jest ona wykonana z utwardzanego stopu aluminium. Do tego sam uchwyt wykonany z ergonomicznego plastiku, soft plastiku w kształcie litery T.
Jak widać, korbka precyzyjnie weszła w swoje miejsce i łatwo ją dokręcić do kołowrotka. Już teraz można powiedzieć, że ten kołowrotek jest wyjątkowo dobrze spasowany. Każdy jego element jest naprawdę na swoim miejscu i nie ma żadnych szczelin, skrzypiących elementów. I kilka słów jeszcze na temat samego body. Ten model, jak Państwo widzicie, tak jak powiedziałem wcześniej, jest wykonany ze stopu aluminium. Na stopce widać napis, że jest on wykonany w Malezji. Z ciekawych rozwiązań znajdziemy tutaj koncept free body, co oznacza, że ciężar kołowrotka został przesunięty do przodu celem lepszego wyważenia samego kołowrotka podczas rzutu. Przejdźmy teraz do krótkiego opisu specyfikacji. Przełożenie tego akurat modelu to 6,2 do 1, co daje nam potężny nawój na poziomie 101 cm. Sam ten kołowrotek posiada 7 łożysk. Łożysk w pełni zabezpieczonych przed słoną wodą, czyli łożysk SARB. Waga tego kołowrotka to 260 gram. Teraz kilka słów na temat technologii użytych w tym modelu. Shimano bazuje na koncepcji Hagane, opartej na unikalnej technologii obróbki metalu na zimno, która gwarantuje wytrzymałość i płynną pracę kołowrotka. W kołowrotkach z serii Stradic FL wykorzystano rozwiązania do tej pory zarezerwowane dla modeli klasy premium. Pierwszą unikalną rzeczą jest zębatka wykonana w technologii Mikromoduł 2, zapewniająca cichą i płynną pracę. Ta technologia jest na przykład użyta w najnowszej Stelli FJ. Kolejną technologiczną perełką jest napęd X-Ship, czyli wałek główny podparty na dwóch łożyskach, co daje stabilność pracy, szczególnie przy dużych obciążeniach.
To najważniejsze zalety samego mechanizmu kołowrotka, ale nie można zapomnieć o zastosowanej w nim ochronie przed wodą i warunkami zewnętrznymi. Technologia X-Protect to system labiryntowych uszczelnień, która wykorzystywana jest w najwyższych modelach kołowrotków. Oprócz szczelnej ochrony wnętrza kołowrotka, rozwiązanie to zapewnia jeszcze płynniejszy start pracy samego kołowrotka naprawdę w każdych warunkach. Kolejnym elementem wyróżniającym serię kołowrotków Stradic FL jest hamulec. W rozmiarach od 1000 do 2,5 są użyte okładziny filcowe, a w rozmiarach od 3000 do 5000 są użyte okładziny karbonowe. Dla porównania we wszystkich rozmiarach Stradica CI4 użyto okładzin filcowych. Innowacyjnym rozwiązaniem jest również szpula, która ma podniesiony profil, jest nieco wyższa niż standardowa i ze specjalnie wyprofilowaną górną krawędzią, która pozwala schodzić lince ze szpuli w mniejszych pętlach, dzięki czemu zmniejszone jest tarcie na pierwszej przelotce. No oczywiście to podnosi odległość rzutu nawet o 17% w porównaniu ze zwykłą szpulą. Podsumowując, Stradic FL to przykład produktu, który z powodzeniem może konkurować z kołowrotkami klasy premium, utrzymując cenę produktu ze średniej półki. Jeżeli waga samego kołowrotka nie jest najważniejszym kryterium waszego wyboru, to zdecydowanie polecam ten kołowrotek do każdej metody połowu.